Babilonia brucia, brucia, brucia Palestina. Bombe sull'Iraq e sull'America Latina. La colpa di un'America assassina. E tra fascista e guerre noi avevamo minchia china. Goto e Borsia
Dzień dobry, kłania się adaxen.
Jest Enslaved Eagle. Dzisiaj gramy ponownie w Dungeon Defenders. Kontynuujemy naszą przygodę jako elfka oraz rycerz, tak?
Wojownik. Rycerz wojownik.
Pili, znaczy adaxen jest hostem.
Pandą. Pili pandą.
Pandą, tak.
Nie wiem czemu.
Przedzielna elfka posługująca się kuszą i zdaje się z różowym mieczykiem adaxen.
No czemu nie? Tylko takie coś mi dali. Na nic więcej jeszcze nie zasłużyłem.
No ja nie wiem jak to, ale jestem gotowy, żeby kontynuować na następnych planszach, więc będzie trzecia z kolei, bo dwie przeszliśmy już na poprzednim odcinku, więc...
Ja też... Aha. Pierwsza, druga. Trzecia. Na easy? Na easy. No to lecimy. Wyżej nie możemy póki co iść z tym moim różowym mieczykiem.
Mhm. Jak to się rozniosiła ta plansza?
Oki. Ale w sensie jak?
No wiesz.
Jak? No, no!
No.
Szak.
Gdzie skrzynie są i tak dalej.
No skrzynie są tu bardzo prosto rozłożone. Tylko tu na tych mostach i tam z tyłu.
Nikt się o nie specjalnie nie zatroszczył.
No po prostu brak kreatywności. Stawiamy tutaj.
No mnie nie stać na razie na więcej niż dwie pułapki.
Popra.
Zatem
Ja postawię tutaj to moje kółeczko.
dla mnie to by był już finał wstawienia.
Już?
Zobaczymy, czy G działa, nie działa.
Toż ty taki słaby jesteś.
Znowu pijemy kawę. Z kawą w mordzie są dla was dzisiaj enslaved Eagle i adaxen.
Z kawą w mordzie. Aż to ujął. Normalnie.
W chują. Spoko, to kołówka tylko.
To nie kółówka, to mój laptop. Chłopie.
A ja bym słyszał kołówkę.
Ja jestem gotów, zaakceptowałem. Widzę, że ty też już to zrobiłeś.
Tak, ja będę tu stał i strzelał do wszystkiego, co wyjdzie.
Do hord przeciwników?
Nie.
A do kogo?
Tylko tych, co wychodzą.
Aha, myślę.
Żadnych hord ja nie chcę tu widzieć.
Nie będziesz strzelał do hord.
Hordę to już mam w Sejmie, jak włączę TVP Info.
Dołączył do nas jakiś koleś o niku Migułko.
O, jakim prawem?
No bo mamy online i po prostu sobie każdy dochodzi jak chce.
Ale co mnie to obchodzi?
Nie wiem, ja chyba sobie go zostawię. Spoko widzę. Jeszcze nic nie pisał, ale już widzę, że jest spoko.
Chwilę będzie pisał Noob Team.
No, to się...
I co wtedy?
No to kłamać nie będzie przecież.
A, no w sumie.
Wolność słowa jest? Jest.
Tak, wolność słowa.
Może napisać. Ja go wyrzucę od razu.
Może.
No proszę bardzo.
Każdy robi co chce. Nie, ale chyba go wyrzucimy, nie? No my tutaj...
Nie.
No, gramy na easy, on ma 46 level przecież.
No to co? Przynajmniej nie wyjdziemy na takich nubów na filmie, z jakim jesteśmy.
No. Dobra. No dobra.
Ja lubię ludzi, niech sobie będą.
Ja też lubię ludzi. Ale dwóch.
Na świecie?
A nie 70 od razu.
A tam 70.
No powiedz, że jeszcze tylu nie widziałeś.
Na paradzie gejów widziałem 70 ludzi. Często tam było.
No to jednak.
Coś tu krzyczy na mnie, nie wiem, o co chodzi.
Może to on? Zaraz go wyrzucę. Postawiłem kuszę.
Build face.
Zostaw mi skrzynkę.
Ten koleś jeszcze tu jest, czy nie? Siedzi sobie przy kryształku.
Jest, jest. A dobry on jest ogólnie? Zaraz sprawdzę.
Nie patrzyłem, nie interesowałem się, nie wiem, nie uważałem, nie znam się, spałem.
Tak średnio po 120 ma wszystkiego. Ale widzę, że nie gra na hakach. Aha, gra na hakach jednak, bo ma zbugowaną broń. Ja nie lubię ludzi, co grają na hakach.
No to kikuj od razu. Co za problem.
W zasadzie
Też nie lubię haków.
można sobie od czasu do czasu, ale nie, że sobie wyczaśnie skądś jakąś broń, która ma pierdyliard obrażeń.
I się cieszę.
I się cieszy, jeszcze się cieszy. Jeszcze może będzie spamował mi tutaj. Spamowałby, ale go wyrzuciłem. Dobra, tu postawię jeszcze jedną kuszę. A długo robi.
Bardzo długo.
Już, już gotów.
Ja też, bo już nie, na nic więcej mnie nie stać, sorry, ale nie kupię ci tego Mercedesa.
Ty gnido.
Te, ja skrzynek jeszcze nie otworzyłem, lol.
No tak robisz, tak robisz.
Tak robię, dokładnie, tak tłumaczę.
Tak się chwaliłeś, że masz wszystko, masz Mercedesy, ptaki.
Tak się chwaliłem, że mam wszystko. A nic lepszego od tego, co mam, nie wyratuje, więc...
A jaki był zadowolony, a się roześmiał.
Nie kpij. Grzeszysz grzechem grzeszny.
Ty grzechem.
A ty Łukaszem.
<laughs> A ty Piotrkiem. Strzelaj tą kuszą.
Rudy, Rudy się żeni.
Jak oni może sobie tu podejdą trochę bliżej.
Dobra, to ja czekam.
Dobra. Już. Czas start.
Śpiew start.
Prawie 1000 HP ma moje kółko.
Kółko?
Tak.
Takie w podskokach?
Takie niemieckie kółko, bo to już jest... To nie to.
Fajnie wyrzuca ta twoja wieżyczka ich wszystkich.
Moja kusza.
Nie kusza, tylko wyrzuca.
O kuszę ci chodzi?
Nie, to wieża taka.
Te kółko. Jakby to ładnie przetłumaczyć? Taka blokada. Nie wiem.
To odpierdolactwo.
<laughs> Odpierdoloctwo. Dobra, może tak być. Ja się nie będę z tobą kłócił. Mów sobie jak chcesz.
Jeszcze inną kuszę sobie załatwić, bo tam się długo przeładowuje.
Zaraz. Zaraz pójdę do Michalaka i ci kupię jakąś.
Nie, bo on nic do kuszy nie ma.
Nie ma? Skąd wiesz, byłeś?
Jestem przekonany.
Do komputera nic nie miał, ale do kuszy może mieć.
Gdzie tu jest? Aha, już wiem, gdzie jest Forge. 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 Czego to jest chyba od francuskiego coś? Forge. Forge.
Faraż.
Nigel. Lubię.
<laughs> Lubię.
Lubię Nigel.
<laughs> Bo ja lubię faraże?
Bo ja lubię Nigel?
Dobra. Otworzymy sobie skrzynkę.
Sprawa jest taka, naciąga się ptaka.
Jakiego?
Angry Birds.
A w Angry Birds. Ja się zastanawiam, o co ci chodzi.
Jakiś taki nieprzyjemny dzień dzisiaj. Dzisiaj jest czwartek, zdaje się.
Tak, czwartek.
25, tak?
25 i jutro jest piątek. Jak dzisiaj, czwartek.
25 kwietnia, bardzo ciepło na dworze, a my siedzimy tutaj przepraszam, gramy w Dungeon Defenders.
Co ja godam, co ja godam? Dobra.
Nie, bo są te takie memy ze Spider-Manem, który siedzi za biurkiem i coś tam ogląda jakiegoś newsa i na przykład tam Emma Watson pokazała Abused, a ja tu siedzę i się masturbuję.
Ruszamy.
I Spider-Man za biurkiem.
Lecą wywerny. Musimy je atakować.
Są wywerny?
Tak, wywerny. Spadłem do lawy. Uuu.
Ale noob.
Noob, nie?
Straszne.
Nie zauważyłem nawet, że ta lawa jest i dlatego do niej spadłem.
A ta wywerna jeszcze jest jedna, czy już nie?
A ta wywerna, co tu dzisiaj jeszcze rano fruwała, to ona jeszcze jest?
O, ktoś się odrodził.
Aha, słuchaj. Trzeba mieć wtyki.
A czy ty używałeś już broni zbugowanej, tudzież ktoś z twoich braci?
Nie, bo ja się jakoś dziwnie tworzę, a nawet nie wiem jak. Powiem ci, że w ogóle te haki do tych dungeonów są ciężkie dosyć do ogarnięcia i się zastanawiam, jak to wiara robi. Tylu nobów jest i oni to wszystko wiedzą.
Co jest znowuż?
Wywerny.
Znowu wywerna. Dwie nawet. No ja przeładowuję tej. No.
Jak tą wywernę zabijesz, to ona spadnie na ziemię.
Myślę, że dopiero jakieś paliwo skończył.
<laughs> A są takie jakby helikopterki małe, które fruwają. Ale tam się nie kończy chyba paliwo. Jeszcze nie widziałem.
Zróbmy dzisiaj krótszy odcinek, bo po tym Zeusie 40-minutowym to już mi się nie chce
Nie chce ci się?
dużo obrabiać.
A obrabiać.
No.
Aha, bo wolisz coś innego obrabiać.
Tak, dupę komuś powiem.
<laughs> Dobra. Jak tam chcesz. Ty będziesz przed ciotką oczami świecił.
Tu, tu, tu.
Nie ja.
Którą ciotką znowu?
No zgadnij. Z Ozzy?
Dobra. Ozzy Osbourne. Moja ciotka, drodzy widzowie, wygląda jak Ozzy Osbourne.
Ciotka Ozzy?
Ale to już chyba mówiłem gdzieś.
Mówiłeś chyba w jakimś odcinku. Chyba że on się nie wrzucił, albo coś się z nim popsuło.
Tak, to już zawsze możliwe, bo my zawsze nagrywamy wszystko 13 razy.
<laughs> I zazwyczaj ten któryś raz jest po prostu gorszy od tego pierwszego. I
Za pierwszym razem, jak coś powtarzaliśmy, to staraliśmy się mówić wszystko to samo, co mówiliśmy za pierwszym nagrywaniem.
na samym początku i nam tak jakoś dziwnie było.
Nie wychodziło, a teraz to już mamy to wszystko w pompie i nagrywam tak, jak leci.
W pompie. Można i mieć w pompie. O, jakiś mieczyk znowu różowy.
Ty coś masz szczęście do tych różowiutkich rzeczy.
No ja nie wiem, ej. Chyba na emeryturę będę musiał przejść, jak tak dalej pójdzie.
Miałem tylko 60 many. No nie, bo zużyłem stówkę na upgrade.
Ale mamy masz wszystkie.
Tak, wszystkie jedną.
No to dobrze, byle tyle.
Są dostępne. Na wyprzedaży.
I ci służą.
Tak!
No to najważniejsze. Dobra.
Czy to jest znowu różowy mieczek, jakbyś chciał?
Nie, ja już nie chcę. Naprawdę się obejdę bez.
Tak?
Podziękuję.
Dobra.
Podziękuj ładnie. Dziękuję.
Siemano.
<laughs> Czy ty nie wyglądasz, jakbyś z domu uciekał?
Nie, w żadnym razie. Daję ci kurwa 3 minuty.
<laughs> Na co?
Na wciśnięcie.
A jak już wcisnąłem,
No to słuchaj, problem.
to już jest po mnie. Może jakiś problem? Wywerny lecą! Bronimy naszego miasta, naszego kryształu.
Są jakieś specjalne jeszcze.
Lecą wywerny, a ten się opala. No przecież... W lawie. Jakie specjalne? Czemu specjalne?
No jakąś ikonkę miały z taką ogniową. Nie wiem, czy to jest odporność na ogień,
A nie, to jest tylko odporność. Tak, to jest odporność na ogień. Jak masz na przykład taką trupią czaszkę, to jest odporność na truciznę, a jak jest na przykład taka elektryczność, to jest na elektrykę właśnie.
czy wrażliwość. Wrażliwość. Aha, no to ciśnie, no. Dobra, bo już nie pamiętam to za bardzo, jak to chodziło wszystko.
No jak jest odporność na elektryka, no to może być odporność na hydraulika.
Na Kazia.
Na Kazia też może być.
Jak na elektryka.
A jak to jest na elektryka?
<laughs> Tak samo jak na pączkę od księdza.
<laughs> Dobra.
Joseph!
Słucham. Kryształy atakują, brońmy.
Tu!
Sam se broń, kanaliu.
Wywerny znowuż. Co mnie ominęło?
W zasadzie to tylko parę wywern atakowało kryształ i poturbowało go trochę. Poturbowały wywerny. Ale już jest okej. Wuja opanował. Jak tam, co tam u mamy?
Nie wiem.
No nie pytałeś, co tam u niej. Znowu wywerny.
Moje relacje się właśnie znacząco popsuły.
<laughs> Wywaliłeś ją z domu?
Nie.
Aż tak źle to nie. Aż tak dobrze to ona nie ma.
No.
Przynajmniej ją z domu wywalał. No te wywerny, no jak one mnie denerwują, tu by trzeba było coś postawić, wiesz?
To stawiaj klocka.
No ale ja już nie mam co. Wszystko postawione. Całe szczęście, że na tym poziomie jeszcze HP kryształów się odnawia.
Ktoś przyszedł.
Weź mi się zapytaj, o co chodzi. Nasz Ola Mirończyk. Będzie ojro. Ole koleś. 70 poziom. Słaby jest dosyć. Nie wiem, czemu EQ ukradli.
Ponownie apeluję do ciebie, żebyś trochę głośniej gadał, bo...
Do mnie apelujesz.
Tak.
Dobra, ale ten koleś ma też zbugowaną broń, widzę.
I kika.
Kik, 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 nie?
No dzień dobry.
Ja z takimi ludźmi
Nie współpracuję.
nie będę współpracował.
W żadnym razie.
Proszę ciebie. To jest po prostu chamstwo. Wchodząc do mojej gry, mając haki, nie przywitać się nawet ze mną.
O co chodzi? Przywitał się tak właśnie. A dobra.
Nie przywitał się.
Jak nie? Napisał Ola.
Ola napisał? Nienawidzę go. Dobrze, że go wyrzuciłem.
No.
Dobra. Możemy już w zasadzie zaczynać.
Nie, w żadnym wypadku nie można zacząć jeszcze, bo ja tutaj robię coś jeszcze.
Bernard, Bernard, zaczynaj. Dobra.
Launched.
To jak ty sobie coś robisz, to ja też sobie coś zrobię. Tylko mamy jakieś 84 sekundy. Ostatni wave tu będzie dosyć ciężko.
Dobra.
Przygotuj się na małe co nieco.
Ulepszam póki mogę.
Dobra. Masz 7. poziom, a ja mam 8. Tu jest ulepszone, tu ty ulepszyłaś, to ja sobie tutaj ulepszę. I pamiętaj, żeby stać bezpośrednio przy krysztale, bo teraz poleci chyba dużo wywern. A już nam prawie pół kryształu zjechali, więc może być ciężko teraz.
No dobrze, dobrze, tak, ja się postaram, ale jak ty będziesz dalej robił tak, jak robisz, to po prostu nie widzę tutaj.
Marne szanse widzisz.
No, nawet marnych szans nie widzę.
No nie. Mi się wydaje, że jednak
Wiesz, co ja widzę? Ja nic nie widzę.
ślepy jesteś.
Nie.
Po prostu nic nie widzisz.
No.
To nie jesteś ślepy, tylko nic nie widzisz. Dobra. Ja tutaj do góry będę stał. Patrz, nawet ci zaznaczę. Stoję 2 metry od ciebie. Ale muszę ci zaznaczyć.
Dobra. Dziękuję, że mi zaznaczyłeś, bo bym nie dowidział po prostu.
No tak właśnie myślałem. To stój tam trochę, ja idę w pole, bo ty masz tam na zasięg strzelasz, to możesz sobie pozwolić na małe co nieco.
Dobra. Stać, tak. Mogę sobie stać. Nie ma czasu na stacie.
I na polowanie. Zrzucę go na dół. Leć tam. O ta bambaryła.
No, kamikaze leciał, a ja kurde przeładuję. Co za niefart.
Wywerny znowu, wuja.
Aha, nie zauważyłem. Psia dupa.
A ja już tutaj pośrodkuję je trochę. Muszę się uzdrowić.
Patrz, jak dał radę je zaszlachtować, ty.
Aha, jak wieprzaki. Ale takie solidne wieprzaki.
50-kilowe.
No aż tak to nie. Ale miały trochę, miały.
Wywernę.
O co chodzi?
Lecą. Właściwie już przyleciało.
Za chwilę im poleci, ale krew. Chyba że mają jakieś płyny.
Już mamy materiału, jakieś 15-20 minut.
No to ten wave akurat za chwilę niedługo powinien kończyć.
Z serii DualShock Podcast. Ile mamy materiału? Mnóstwo.
Tyle, że unieść nie idzie. A jaki był zadowolony.
Że babcia odwiedzi.
Babcia mu drzwi nie otworzyła.
Hahaha, bo po co?
<laughs> A nie, nie wiesz. Miał zaniki pamięci.
Aha.
I nie wiedziała, że drzwi można otworzyć. I nie otworzyła mu. Ogr idzie majster z przodu. Musimy mu zrobić
Kukuk.
nawałnicę Gimbusa.
Możesz wyjaśnić?
Nie wiem w zasadzie, co to jest. No po prostu taka nawałnica, tylko pewnie spora. No nie zabijaj.
Tylko ja muszę jeszcze wywernę opracować.
Dobra.
Tylko nie mogę za bardzo, bo przeładowuję 4 godziny. Ale on jest słaby ten ogr.
No słabiutki jest, bo po prostu nie wiem, czy śniadania nie jadł. Ale już postawiłem jeszcze jedną kuszę, która będzie... Aha, dobra, już padł.
No mówię.
A czekaj, dwójka to jest taki skill. Aha, teraz mi się przypomniało na sam koniec. Dobra. Pełno IQ możesz sobie pozbierać trochę. Masz pozwolenie ode mnie.
Dzięki. Pozbieram też twoje miecze.
Wiesz co? To już było chamskie.
Wiem. I co mi zrobisz, baby?
Moje miecze będzie zbierał.
Co, na tym kończymy, czy jeszcze jedną rundę?
No nie wiem, no ja mogę pokazywać.
Pokażemy. Wiesz co? Opanowałbyś się chociaż przy ludziach.
Słuchaj, no nie można w ten sposób robić.
Dziewiąty poziom, la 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 la.
A ja ósmy dopiero.
Czemu tak słabo?
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Chyba coś ze mną jest nie halo.
Nie, halo, halo. A ja wiem, czemu tak poszło. Bo moje wieżyczki, moje kusze i te kółka zabijały większość przeciwników i dlatego właśnie.
Nie chwal się już tak.
Mam ci udowodnić?
A proszę, udowadniaj.
Dobra. Za chwilę wszystko będziesz wiedział.
From zero to hero.
Ja zabiłem przeciwników 878, ty zabiłeś 98.
A bo ja jestem takie wsparcie bardziej.
Ważne, że przeszliśmy. Co tu jest takiego fajnego? Nic nie ma. Same smutne przedmioty.
No.
Będzie euro.
Co, zostawmy sobie to na później. Ten następny poziom. Wróć tylko do tawerny. Obadamy, jakie mamy TPS-y
Ale ja nie wrócę.
i zostawimy sobie na następny odcinek.
Dobra. Możemy i tak zrobić.
Następne plansze. Nikt nas do niczego nie goni. Mam nadzieję.
No mnie kiedyś tylko majster gonił, ale... Nie wiem, czy jeszcze żyje w ogóle ten majster.
A jak mamy znowu 4 dni wrzucać odcinek jeden z, tak jak przy Zeusie, to...
Nie no, spokojnie. Jeden starczy, myślę. Taki fajny mieczyk widzę.
Jaki masz DPS obecnie?
Obecnie mam osobiutko. Zaraz za chwilę ci powiem. Ale właśnie sobie kupiłem inny miecz, lepszy. Teraz mam DPS-a 69? 83.
Gdzie ja stoję, gdzie ja stoję?
Gdzie ty stoisz, gdzie ty stoisz? No, wiesz co?
Panu na głowę wchodzić.
No ja mogę, nie? Bo wiadomo.
No twój pan w końcu.
<laughs> Tak, mój pan.
Dobra, teraz zrobiłeś wstęp, to musisz się także pożegnać.
Ty nie chcesz się żegnać.
Nie, ja dzisiaj nie będę żegnał, ja po tobie.
To żegnamy więc was bardzo serdecznie.
Bardzo serdecznie was żegnamy.
Tak bardzo serdecznie.
I żegnam się z wami.
Adaxen.
Oraz enslaved eagle. Dzięki, cześć.
Ale fajny. A nie, to jest na 12 poziom.